Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Kochani, przychodzę dzisiaj do Was z filmem o tym, jak uprawiam tuberozy, który można nazwać ogólnie filmikiem o tym, jak tuberozy uprawiać, bo już rok temu z powodzeniem w polu i w doniczce uprawiałam tuberozy. No i pytań było tak dużo, że wiem, że wielu z Was już teraz chce te tuberozy uprawiać. Więc od marca już możecie je wsadzać do doniczek. Zobaczcie, ja właśnie tak zrobiłam. W marcu wsadziłam tuberozy, które po prostu wykopałam z grządek na jesieni, czyli te kupione dokładnie rok temu. Są głosy podzielone, niektórzy mówią, że tego typu tuberozy nie kwitną, bo zaraz Wam je pokażę. Te wykopane z grządek mają taką właśnie strukturę, są jakby złożone z wielu małych cebulek. Wydaje mi się, że no, tą właściwą cebulką to oczywiście powinna być ta, no, nie wiem, czy ją chcę wyjmować, o taka, a spróbuję w celach edukacyjnych, a nawet można je oddzielić. Przy czym najprawdopodobniej jest za mała, żeby jeszcze wytworzyć kwiat. Ale ja właśnie te takie rozdwojone, znaczy rozmnożone cebulki wkładałam do doniczek. I zobaczcie, tu mam po 3 do jednej doniczki włożone. Sobie tak zobaczycie, to te właśnie mini cebulki otaczające tą cebulkę właściwą też już są zielone, wypuszczają zielone pędy, a tutaj na przykładzie tej bardzo ładnie widać, że ze środka wychodzi ten taki chyba najmocniejszy, najsilniejszy kwiat, a te zielone będą się wzmacniać. Ja wierzę w to, że one po prostu dadzą mi pełnowartościowe kwiaty za rok. Są głosy podzielone. Czytałam na jednym z blogów, że właśnie te wykopane na jesieni na nic się nie przydają, ale z kolei u producenta tuberozy francuskiego znalazłam całkiem niedawno informację, że sprzedają cebulki i one właśnie wyglądały tak, czyli nie tak jak gdzieś tam na tym naszym blogu rodzimym pisano, że musi być jedna cebulka, powiedzmy taka podobna do tej, jaką można uzyskać, taką, która przypomina narcyza, nie wiem, ona jest taka dość szczególna. Krótko mówiąc, jest to bardzo proste. Słuchajcie, tu powsadzałam po jednej cebulce właśnie wtedy w marcu i one sobie już ładnie rosną. Kiedy były te dni tego chłodu, to one po prostu je schowałam na ganek, a tak staram się je wyjmować. Już właściwie od 2-3 dni są na zewnątrz. Kto się dobrze przyjrzy, to zobaczycie, że właśnie tu są już te zielone pędy dodatkowe. Tutaj koty wyrzuciły, po prostu strąciły na ziemię, więc mogę Wam pokazać. Jest pożytek z tego, że narozrabiały. Taką cebulkę, która już zaczęła pracować. Zobaczcie, tak wygląda. Tu wychodzą jeszcze zielone pędy, które idą do góry. Widzę, że tutaj takie jakieś elementy korzenia. Tutaj, nie wiem, czy widzicie, to białe. Czyli tak jakby korzeń. Może to będzie wiązka nowej cebulki, nie wiem. No w każdym razie tak wygląda po No, po miesiącu po prostu niezbyt przyjaźnie hartowano, bo ja zaznaczam i powtarzam, nie jestem ogrodnikiem, nie jestem rolnikiem, uczę się po prostu czytając etykiety, artykuły gdzieś ogólnodostępne. I tyle, także uprawiałam z powodzeniem tą tuberozę, więc polecam. Naprawdę rośnie w naszym klimacie, rośnie w gruncie. Właśnie w tamtym roku wyrosły mi w gruncie i wyrosły mi te z doniczki. Przy czym już zaznaczam, że kupcie więcej tych cebulek, 2, 3. Może być tak, że mogą Wam nie zakwitnąć. Mi chyba połowa nie wypuściła pędów. Ale też przyznaję, że sadziłam je w maju, potem dosadzałam jeszcze w czerwcu. No znaczna, można powiedzieć, znaczny odsetek nie wydał kwiatów. Ale te, które wyrosły, to rzeczywiście zapach był odurzający i roznosił się po całej okolicy, a przed zimą ścięłam w październiku już przed pierwszymi mrozami te, które mi zostały, bo ona generalnie kwitnie późno. Zaniosłam do domu ten bukiet, no i one rzeczywiście bardzo mocno pachniały. To zapach był niesamowity i bardzo, bardzo intensywny. W tym roku właśnie poza tymi doniczkowymi wsadzę jeszcze do gruntu, ale to już przed domem, może tam będzie ładnie pachniało, zobaczę, czy będzie efekt spektakularny. Cebulki generalnie przechowywałam w domu, w piwnicy, w takich skrzyniach, no tak to mniej więcej wyglądało. Tą ziemię trzeba okruszyć, mogę to na waszych oczach zrobić. No, zasada jest taka, że jeśli wsadzicie w maju, no to będzie kwitła pod koniec sierpnia, więc ja bym radziła jak najszybciej te cebulki gdzieś tam powsadzać. Ale w sierpniu też jest w sumie mało kwiatów, no nie chcę za bardzo kurzyć. Myślę, że tą ziemię trzeba częściowo okruszyć i wtedy do gruntu, a może z tą ziemią nawet nie chcę uszkodzić cebulki. Jak wspomniałam, miałam te cebulki aż do października. Próbowałam zostawić jedną cebulkę na zimę w doniczce. Cały rok przeleżała na parapecie i powiem Wam, że słabiej rośnie od tej wsadzonej, bo tu nic praktycznie nie widać, od tej wsadzonej w marcu. Może na przełomie marca i kwietnia? Nie, w marcu na pewno. Może nawet pod koniec lutego. No nie, może początek marca. Szkoda, że nie zanotowałam. Także tak to wygląda. Bardzo łatwe, bardzo proste w uprawie. Myślę, że można uprawę tuberozy porównać do mieczyka, czy gladioli, czy gladiole to mieczyki, czy dali, które po prostu trzeba wykopywać na zimę. A potem przechowywać te albo kupować nowe. Natomiast nie wiem, bardzo mało jest dziś tych cebulek ogólnodostępnych, może to się zmieni z czasem. To by było na tyle. Jeśli macie jakieś swoje doświadczenia, jeśli chodzi o uprawę, to podzielcie się w komentarzu doświadczeniami, a jeśli macie pytania, to oczywiście od tego są komentarze. Dziękuję Wam za uwagę, życzę Wam wszystkiego pachnącego i bardzo proszę o subskrypcję, o lajki. Bardzo to pomaga mojemu kanałowi rozwijać się. Wszystkiego pachnącego, pa pa!